Siema, witajcie kochani fiszkowicze, obecni i przyszli. Spotkaliśmy się dzisiaj tutaj z gościem specjalnym, Sławkiem, naszym rekordzistą aktualnym, jeśli chodzi o karpia na łowisku. Po to, żeby zaprezentować Wam metodę, o którą bardzo często pytacie, która daje wiele pięknych ryb, czyli o zig riga. Przedstawimy pokrótce budowę zestawu, sposób łowienia, wywózkę, może uda się pokazać branie i miejmy nadzieję zaprezentować jakąś rybkę na macie. Cześć Sławku.
Cześć, witam Cię, Arturze. Na wstępie chciałem Ci podziękować za zaproszenie. Jestem mile zaskoczony tym, także jeszcze raz dziękuję. No i tak wspomniałeś, ten filmik ma na celu pokazanie Wam budowania zestawu, jak łowić na zigriga, jak wywieźć, jak ustawić zestaw i mam nadzieję, że w tym filmiku, w tym materiale się wszystkiego dowiecie, jak się na fiszce łowi na ziga. Czyli to jest nic innego jak łowienie karpi w toni. Zapraszam.
Zapraszam. No to zaprezentuj proszę, Sławku.
Ok, teraz chciałem zaprezentować budowę zestawu na Zigriga, czyli tutaj są wszystkie potrzebne akcesoria, czyli zestaw od Ziga, czyli z Foxa, ciężarek, krętliki, specjalna żyłka też przeznaczona do Ziga, ona jest taka pływalna, nie można używać zwykłej żyłki, która jest tonąca, dlatego to jest dedykowana do Ziga. Haczyki, nakładka na haczyczek i stoperki, igła, nożyczki, no oczywiście wyporne popki. No i zaczniemy teraz budować zestaw. Jest to mega proste, naprawdę nie ma tu żadnej filozofii w tym budowaniu tego zestawu. Co musimy pierwsze zrobić? Tutaj właśnie musimy taką zapadeczkę wyciągnąć. O. I wcisnąć specjalne do wywózki, bo zajmiemy się tylko wywózką w tym materiale, nie narzutowo. I wkładamy ten ciężarek tutaj właśnie w te oczko, żeby nam weszło. O. Zabezpieczamy z powrotem. O. I tu mamy wszystko. Co mogę polecić? Dedykuję ciężarki od 120 gram do 140, ze względu, że na fiszce jest dosyć głęboko, także mega się sprawdzają ten ciężar. I teraz tak. Wkładamy w ten sposób. Teraz bierzemy, Arturze, przeproszę Cię, możesz podać mi żyłeczkę.
Jasne.
Mamy tam goły zestaw, także będziemy budować teraz zestaw. Zostaje nas nic innego, jak przełożyć teraz tą żyłkę. O, tu się odetnij, proszę, bo się zguźlało.
No, to się tam przytnie.
No.
O.
Przebity.
O, teraz tutaj wkładamy sobie, żeby nam tu przez całość przeszło. O, tu jest też taka gumeczka, w którym wejdzie krętlik. I teraz pozostaje nam nic innego jak założyć krętlik. Polecam tutaj krętlik na szybko złączkę, nie ten, co jest dedykowany z Foxa, ponieważ powiem Wam to też w późniejszej części materiału. No i teraz pozostaje nam szybko związać prosty węzeł, najprościejszy jaki może być. Parę obrotów. Ręce trzęsą. Ok.
Spokojnie.
Zaciągamy. Nadmiar żyłeczki odcinamy oczywiście. I teraz całość nam tutaj idzie właśnie tutaj w tą gumkę, co mówiłem wcześniej. O, zaciskamy. I tu już mamy praktycznie połowę zestawu gotowe. Tak to się prezentuje. Teraz przejdziemy do przyponu. Tak jak mówiłem, specjalna żyłeczka. Tutaj sobie taki weźmiemy kawałeczek. Proszę Cię, Arturze, o pomoc. Ok. Teraz bierzemy haczyk. Haczyki, które ja używam, to też akurat Videgape Longshank z Foxa, fajnie mi się sprawdzają. Są też dedykowane do Ziga, ale nie wiem, jakoś mi one nie pasują. Teraz położymy haczyk. O. Zawsze pamiętajcie, żeby końcówkę haczyka przełożyć do tutaj ramienia. O. Proszę Cię, Arturze, o odcięcie, żebym mi asekurował. <laughs>
Jestem instrumentariuszem dzisiaj.
Tak, ok. No i tu mamy haczyk już uwiązany. Stoi nam niezbyt w takiej pozycji, jakbyśmy chcieli. Więc teraz założymy takie tutaj dedykowane też takie nakładki, tulejki. O, nakładamy tutaj.
O, widzicie, haczyk nam się fajnie wyprostował, także tak powinno być. I teraz tak, moi drodzy, co do przyponu długości, polecam 80 cm do 100 to jest maksymalnie, dłuższego nie polecam ze względu na splątanie się zestawu, także tu mamy takie odmierzone 80 cm. Wiążemy teraz sobie pętlę.
Może ja pójdę po łódkę, nie, w tym czasie.
No,
Bo chwilę mi to zajmie, żeby tam dojść i wrócić.
ok. Zakładamy tutaj koszulkę na krętlik. O, już mamy prawie zestaw gotowy. Teraz pozostaje jeszcze nam założyć stoperek na haczyk i krętlik, którego oczywiście nie mam, muszę iść. <laughs> Tak. Idę po krętlik. Ok, teraz będzie nam potrzebny ten krętlik. Mamy takie dwa rodzaje. Ja akurat stosuję tutaj też, chyba to jest bodajże z Nesha. Fajnie mi się sprawdza. Jego tutaj założymy teraz. O, i musimy to teraz zastopować takim stoperkiem, że będzie widać. To jest też nic innego jak budowa, coś podobnego jak na Ronnie Riga. O, nasuwamy teraz ten stoperek. O, i to nam się prezentuje. Teraz do tego oczywiście pop-up. Na pop-upy to musi zwrócić, żeby naprawdę były mega wyporne, bo na tym polega właśnie ten zestaw, żeby ten popek nam cały ten zestaw unosił. Miałem sytuację z innej firmy, że naprawdę pop-upy nie dawały rady. O, i teraz tu się prezentuje cały nasz przypon. Tak to wygląda. I teraz ostatnia część. Tak jak mówiłem Wam, dlaczego na szybko złączkę jest to mega wygodne. Będziecie na łowisku, będziecie wymieniać przypony, jest to mega szybkie, także polecam. I tu mamy już gotowy zestaw. Tak się on w całości prezentuje.
A w wodzie pokażę Wam, jeżeli teraz ciężarek spadnie nam na dół, tak on właśnie działa, tu jest na dnie i zestaw stoi nam, o, na tym właśnie polega łowienie i tu sobie regulujemy w tym momencie, na jakiej głębokości chcemy łowić. I teraz przejdziemy do wywożenia zestawu, ustawienia, także zapraszam do dalszej części materiału. Ok, teraz zajmiemy się wywiezieniem zestawu, znaczy pierw włożeniem zestawu do łódki. Teraz tutaj na fiszce możecie sobie wypożyczyć łódkę Viking Boat RS3, która posiada dwie komory. Jest to ułatwienie do wywiezienia na ziga, ponieważ jest to szybciej. Kładziemy ciężarek do jednej komory, spławik do drugiej komory. Dlaczego? Jakbyśmy teraz nie mieli możliwości wywozu, tak tutaj widzicie tą łódką, tylko macie, nie wiem, jedną komorę, nie macie dwóch klap, cały zestaw pójdzie nam z ciężarkiem, ze spławikiem na dół. I tutaj jakbyśmy wywieźli na fiszce no, na głębokość 10 metrów, byśmy musieli no, sporo czasu czekać, żeby ten spławik nam wypłynął. Tutaj macie ułatwienie, że kładziemy ciężarek w jedną komorę, spławik w drugą komorę. Są jeszcze łódki, które mają, tak w przypadku mojej, mają takie specjalne tutaj haki. Możecie sobie wtedy ten ciężarek zawiesić do haka, a spławik do głównej komory, wtedy spuszczacie sobie ciężarek i spławik. Ale my demonstrujemy tutaj na przykładzie naszej fiszkowej tutaj łódki. Także kładziemy pierw tutaj do komory ciężarek. O. A do drugiej komory kładziemy nasz zestaw z naszym popkiem i spławikiem. O. O, dziękuję za pomoc. O.
Tak, i zwróćcie uwagę, żeby cały zestaw był możliwie naciągnięty, żeby tej żyłki, która zostaje w komorach, nie było za dużo.
Tak.
Potem zdarzają się podczepienia, podhaczenia, haczyk się łapie na magnes, nie wiem, zaczepi się o rączkę. To są drobne szczegóły, ale mają duży wpływ właśnie na to, jak tak.
Tak, żeby uniknąć splątania. I tu właśnie mamy fajnie już ułożone. I teraz tak, jeszcze mogę dodać od siebie, żeby uniknąć tego splątania. Jak mamy tutaj ten przypon, co mówiłem wcześniej, w naszym przypadku 80 cm bądź metr. Polecam jak zwilżyć burty wodą.
Ma to na celu właśnie uniknięcie splątania. I teraz,
I nie musi być to specjalna woda z Foxa.
no dokładnie. <laughs> No i pozostaje jednak właśnie tak tą żyłeczkę tak przykleić właśnie do burty, żeby to się nam nic nie poguźlało.
I to co?
O, to przystępujemy teraz do wywiezienia zestawu. Na potrzebę tutaj materiału wywieziemy to bardzo bliziutko, żeby to wszystko było widać, bo dalej byście mogli już nie dojrzeć.
I co? Wystarczy chyba, nie?
O, tutaj na potrzeby nam to wystarczy. I w pierwszej kolejności, tak mówiłem, spuszczamy najpierw ciężarek.
Czekamy, aż wyciągnie całą żyłkę.
Tak, o, skończyło. I teraz ważne, gdy mamy ten spławik, jak powiedziałem, w drugiej komorze, teraz wystarczy jednocześnie otworzyć komorę i delikatnie ruszyć tak około metra łódką do przodu. Pozwoli nam to uniknąć w ogóle splątania zestawu. I teraz jak widzicie, cały zestaw jest widoczny. I moja sugestia, nie odpływajmy jeszcze łódką do brzegu, ponieważ łódka to jest taki nasz nawigator. Nie musimy szukać po, nie wiem, połowie łowiska, gdzie jest nasz zestaw. Tu akurat na potrzeby filmu mamy blisko, ale byśmy mieli gdzieś dalej, jeszcze byłaby jakaś fala, no naprawdę ciężko by to nam było jakby dojrzeć. Polecam też od siebie zaopatrzyć się w lornetkę lub lunetę do obserwacji naszego zestawu w wodzie. I teraz przystępujemy do... Ściągamy. Naszym głównym jakby odzwierciedleniem tego wszystkiego jest właśnie nasz spławik. Na nim się musimy najbardziej skupić. O, jeszcze go widać. Dalej ciągniemy żyłkę. O, i jest na wierzchu jest nasz popek. Jeżeli łowimy na dalekiej odległości, naszego popka możemy w tym momencie nie widzieć tak jak tutaj, to musimy sobie wziąć taką naszą miarę. Tak jak wspomniałem, jak nie widzimy naszej kulki, łowimy gdzieś daleko, no wiadomo, jest fala, to powiem tak, musimy sobie wziąć, każdy ma swój zestaw, jakby odległość. Moja odległość od tutaj przelotki do szpuli kołowrotka, tutaj mam dokładnie 80 cm, czyli dokładnie mam tyle, co mój przypon. W waszym przypadku może być to metr, albo macie tutaj inną miarę. To jest taka właśnie matematyka zigrigowa. I w tym momencie nie widzimy tej kulki, to wystarczy palcem przytrzymać sobie, kręcąc i ściągamy sobie te 80 plus minus tam jeszcze 10 cm. Wtedy wiemy, że ten nasz pop-up będzie, tak jak w tym przypadku, na równi na powierzchni wody. I teraz zaczyna się ta magia łowienia. W naszym przypadku tutaj tego popa widzimy.
O, on jeszcze chwilę jest. O, za chwilę się zanurzy. O, i w tym momencie można powiedzieć, jest już praktycznie lekko przytopiony. I teraz, gdy łowimy łódką, na sondzie pokazuje nam, że coś się dzieje, jakieś pojawiają się łuki, nie wiem, na 2 metrach, na 3, na 4, no to wystarczy teraz ustawić odpowiednią głębokość. Tak jak wspomniałem wcześniej, w moim przypadku jest to 80 cm, tam chwytamy tutaj palcem i robimy sobie odległość. 80 cm, drugi raz będziemy mieć 160, trzeci raz mamy 240, no i takie plus minus 250. I nasz zestaw jest teraz 2,5 metra od powierzchni wody. Pozostaje nam tylko teraz zluzować hamulec i ustawić zestaw. Do ziga też polecam, akurat ja mam tutaj swingery, ale mogą być właśnie lekkie hangerki, delikatne obciążenie, żeby tego nie naprężać zbyt mocno, także i to by było wszystko.
Warto wspomnieć jeszcze w drugą stronę, tak? Jeżeli chcemy podnieść zestaw, to działamy dokładnie odwrotnie niż przed chwilą.
Dokładnie Artur, właśnie, no dobrze to właśnie mówi, że działamy w zupełności odwrotnie, że jak chcemy teraz zestaw podnieść, no to wypinamy praktycznie nasz zestaw
Tak, zdejmujemy sygnalizatora, żeby nie denerwować sąsiadów.
i zdejmujemy, no właśnie, żeby nie denerwować sąsiadów. <laughs> I przypuśćmy, no sobie robimy teraz, nie wiem, znowu 80 plus jeszcze te, przepraszam, 20 i mamy teraz na 1,5 metra łowimy, nie? I to mówię, tą głębokość możemy sobie regulować, jak my chcemy, nie? Także zabawa tu jest przednia, także tyle mogę dodać od siebie, także dzięki. O, nie jest taki mały. Pomoże mi podebrać? Oczywiście.